Ty, patrz na to.
Jezu, to jest obleśne. Boże, niby się człowiek brzydzi, a i tak ogląda.
Czekaj, czekaj, bo mi się nie skrosuje mi, spójrz.
Daj zerknąć. Nie, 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 dość tych TikToków. Ale skoro o TikTokach mowa, to odwiedzaliśmy garaże youtuberów. A w czasach, gdy na TikToku kręci się chore liczby, można byłoby sprawdzić, co taki TikToker, tym bardziej, który posiada takiego niebieskiego ptaszka przy niku, ukrywa w swoim garażu. Bo w końcu TikTok to dobra faza i ciężka praca. Także witam Was w kolejnym odcinku z serii. Dla niektórych może być to zaskakujące, dla mnie przynajmniej było, ale w grudniu spadł śnieg. I tak się głupio składa, że na żadnej z B M-ek nie mam zimowych kapci. Adam! Moglibyśmy pojechać kapetkiem?
Słucham? Teraz to kapetkiem, cwaniaczku.
No żeś taki mądry był i te zimowe kapcie założył, to kapetkiem.
Jedyny mądry.
Pakuj sprzęt. Zaskakujące jest również to, co zrobił Jose Kolekcjoner, czyli prezes marki Illegal Night. Przygotował on nie lada promocję. I tak teraz, jeżeli dokonacie zakupów na Illegal Night za kwotę trzysta złotych od Padre z okazji świąt, dostajecie prezent wartości trzysta złotych bądź więcej. Więc jeżeli chcecie komuś zrobić prezent, to jest ku temu idealna opcja. No bo krótko mówiąc, wydaliście trzysta złotych, a rzeczy macie o wartości sześciu stów. Promocja trwa oczywiście do wyczerpania prezentów. Link do Illegala macie w opisie tego filmu, więc wszystkich gorąco zachęcam do zakupów. A my tymczasem przenosimy się do Białegostoku, czyli krótko mówiąc na Podlasie. I to jedyny taki region w Polsce, w którym gdy ktoś powie, że ukradł rower dla ciebie, to nie wiesz, czy masz jeden rower mniej, czy za chwilę będziesz mieć jeden rower więcej.
Ty detailer, przypadkiem o kimś nie zapomnieliśmy?
O kurwa! Gienek!
Chłopaki! Chłopaki!
Nie, no pojechali beze mnie. Ja tu na mrozie czekam. Lisy jakieś.
Chociaż w sumie Gienio nie miałby dzisiaj za dużo roboty, ponieważ pod ostatnim materiałem ze Stigiem i Nitro nie udało się dobić pięciu tysięcy polubień, które według zasad są niezbędne, by trzy przedpłacone karty paliwowe do Was poleciały. Także może pod tym materiałem się uda, więc kliknij w ten czerwony przycisk subskrybuj, daj łapeczkę w górę i napisz komentarz, dlaczego właśnie Ciebie Gienio miałby wybrać. A ja nie przedłużam. Lećmy sprawdzić, co nasz dzisiejszy gość trzyma w garażu. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Co jest? Tefcio! Halo? Co, kurwa, klamek nie ma w drzwiach?
Pieprzyk siopnij, kurwa! O!
Co ty robisz?
W Tibie gram, a czemu cię nie ma na gierce?
Jak w teamie grasz?
No, a ty gdzie jesteś, kurwa? Nie macie.
Ja tu jestem. Przyjechałem zrobić ci wjazd na garaż, a ty nie masz nawet klamek w drzwiach.
No ja nie mam z kim expić, kurwa.
Dobra, byku, to...
O, kur... Czekaj, kurwa, jebanie!
Odłóż tibie!
Ja pierdolę.
Pokaż mi swój garaż.
Kurwa. No musiał trzy dni teraz odrabiać to wszystko.
No. Odrobisz. Tefcio jest naszym dzisiejszym gościem. Jak pewnie widzicie po tytule, albo ci nie dałem w tytuł, cholera wie. Wiecie, jak to zrobię?
Jak ty te drzwi w ogóle otworzyłeś?
Ręką. Jak wiemy, Tefcio, masz więcej niż jeden samochód. Tak?
No tak, tak, to pieszo się nie poruszam. Tak ogólnie to tych pieszych, kurwa.
Pieszych? Dlaczego?
No, jak jesteś pieszym, to zwracaj uwagę trochę, jak jest ślisko, szczególnie, bo nie zawsze samochód może się na lodzie zatrzymać. A tak, no to konie, to konie, tak, i wiesz, bo widzisz, że wychodzisz, to szybko, póki powiesz prrr, to to nie stanie w moment, nie?
Samochód? Na Podlasiu? Tu częściej chyba konno. Rozumiem.
Więc no, piesi uważajcie, bo samochód się nie zatrzyma, może was.
Jest trochę cięższy, ale obalasz ten mit, że na Podlasiu głównie konie jeżdżą, bo masz więcej niż...
Tak, ale piesi się wpier... od koła.
Masz więcej niż jeden samochód.
No jest.
Pokaż, zacznijmy od tego twojego, którego darzysz największym uczuciem.
Wszystkie darzę tym samym uczuciem. Nawet twój, bo samochody kocham, ale kurwa.
Kapetka?
No zajebisty jest, kurwa,
On nawet go nie szanuje.
Widzisz?
wszystkie, wszystkie auta są zajebiste, no. Dobra, to lecimy.
Start, wyjeżdżaj, tu, tu zapraszamy, tu zapraszamy.
Szanujesz kapetka? A czym tu przyjechałeś?
Co kapetka? Teraz go jeszcze szanuję, dobra, jest spoko. Bo ma zimowe, bo ma zimowe kapcie, tylko dlatego, to jest...
Właśnie, jako jedyny ma zimówki, a?
Cold start?
Oczywiście, że tak.
Chcę! Panie, tego nie pomalujesz. Syfik? Tuk Adam, cold start. Adam, cold start.
Tylko on nie był odpalany już chyba z miesiąc.
O, to będzie lepszy cold start. A kiedy ten cold start?
Yy, powiem tak, to jest wydech yy, tuningowy, pełna seria. Taka marka.
A.
Yy, jest właśnie taki cichy.
To był ten cold start. Po miesiącu czasu.
No bo oleju mało.
Ale...
<laughs>
Każda Honda, tak?
No kurwa. Właśnie ja nie wiem, co jest z olejem.
Mi się olej, olej z paliwem miesza.
Właśnie nie wiem, co jest z olejem, bo ostatnio bagnet mi się trochę zużył.
Jak bagnet mógł się zużyć?
No bo już nie sięga do oleju i muszę nowy kupić.
A, za krótki już jest.
No.
Cholerne bagnety. Dobra, wyjedź tym, wyjedź tym trochę, pokażmy szerszemu gronu. Albo niech spróbuję powiedzieć jakieś dobre strony o Civicu. Standardowo, gdzie nie pojedziemy, to brudny wóz. Miesiąc stoi w garażu, niewyjeżdżany i tak upierd...
Gościu, trafiłeś w taką porę, że nawet na felgach zimowych jest ten samochód. Nawet teraz...
Ale miesiąc niewyjeżdżany, jak można było miesiąc zostawić brud...
Ale teraz nawet nie można na niego patrzeć, rozumiesz?
A.
Ty masz ten przywilej dzisiaj, że możesz na niego popatrzeć, bo na auto z zimowymi kołami nie powinno się patrzeć. Ciężko.
Myślisz? Faktycznie, no nie są zbyt e, atrakcyjne te felgi.
No na lato akurat mam dziewiętnastki takie ładne, więc...
Dobrze, w takim razie jeszcze raz, Tefcio, co to jest?
Civic Type R F N dwa. Moja pierwsza miłość, że tak powiem. Mam już go, kurwa, czekaj, muszę policzyć. sześć lat. sześć lat.
Wow!
Nie, siedem! sześć. sześć.
Pomyli. Z liczeniem na Podlasiu nie jest łatwo.
Nie, z matmy byłem słaby, no.
Dlaczego?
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 <laughs> Słuchaj, ty, to ogólnie był przypadek, bo szukałem E sześćdziesiąt kiedyś, jak, jak szukałem jakiegoś autka i kurwa, no chciałem być B M W-aczem, kurde.
B M W, o dobrze. Tak.
Nie? A wyszło tak, że znalazł się taki w zajebistym stanie, zajebistej cenie. Yy, i...
Tylko Honda, nie B M W.
Ale to Type R, ich jest mało.
Mm, mało, no ale masz znaczek dwóch gości stykających się końcówkami, nie?
I...
Tutaj dorysujesz, patrz. Tutaj dorysujesz główkę.
No tak, no już o tym kiedyś film nagrywałem.
Tu dory...
<laughs>
Tak, dorysujesz główkę, tu jest rączka, tu jest rączka, no i tutaj te fifloczki są. Oczywiście wiem, że nie ma nic bardziej męskiego niż miłość między mężczyzną a mężczyzną, ale... No nie wiem.
Dobre, kurwa.
<laughs> No dobrze, mów dalej.
No i tak, no i te auto ogólnie rocznie robi sto kilometrów tylko, tak plus minus, bo...
To po cholerę ci.
Ty, bo w sumie przez to auto zajawiłem się takimi autami, które nie tracą na cenie za bardzo. Bo odkąd go kupiłem, to on nie stracił na chuj.
A, czyli jak taka trochę lokata.
Nie, nie stracił nic na cenie, no. Tak, trochę lokata, chociaż biorąc pod uwagę tą inflację, która zapierdala. Nie tak szybko jak ten Civic.
O, Civic szybszy.
Civic szybszy, ale zapierdala to może i trochę straciłem. No ale...
A ile kosztował w takim razie?
Ten kosztował w granicach trzydziestu pięciu, jak go kupowałem i teraz kosztuje tyle samo albo i więcej.
No tylko te trzydzieści pięć tysięcy już nie są warte te trzydzieści pięć tysięcy, co było wtedy, nie?
No tak. No właśnie. To teraz tak ile mniej więcej wyjdzie?
Tak trochę nie ma.
Z trzydzieści jeden?
Tar... No. Tar... Ile teraz te trzydzieści pięć tysięcy są warte?
No.
Nie wiem, chyba z dwadzieścia?
Kromka chleba, kurwa.
<laughs> No, chłopie, tylko za trzy dychy to kupisz dwie bułki, kurwa, kiełba...
<laughs>
Siano dla konia.
kiełbasa i chleb, i siano dla konia, dokładnie.
A to u nas się przydaje, tak.
Czyli mało nim jeździsz, ale i tak na zimowe zmieniłeś.
Tak, na zimowy zmieniłem, bo lubię sobie go czasami przepalić. Ogólnie sprzedawać chyba nie zamierzam, bo to taki mam... Ja w ogóle się z autami związuję. Ja nie, nie potrafię się z tym rozstać, bo to jest miłość.
Czyli dlatego masz więcej niż jeden.
<laughs> Jak już kupić.
Tak, bo, bo wiesz, jak dokładasz, to no nie ma serca sprzedać tego starszego, nie?
Proszę, proszę. Jakim uczuciem tutaj darzy auta.
Więc no... I to po prostu stoi. Patrz, ogólnie z tego co dorzuciłem tutaj, bo wiadomo, jak to ma tyle lat ze mną, to musiało zostać zmienione.
No.
Przede wszystkim poprawiłem trochę car audio, ale musisz to zobaczyć, bo ten samochód jak na te lata i na, jak na ten segment ma tak zajebiste car audio, że nie wiem, Focus czy coś to nie dorównuje temu w ogóle, ale jeszcze wygłuszyłem sobie wnętrze.
Sprawdzimy. O!
Doliłem to. To były młodzieńcze lata, kurde.
Nie, to nie są młodzieńcze lata.
Na pas transportowy? Co jest grane?
To nie są młodzieńcze lata.
<laughs>
To jest Podlasie.
Nie no, ogólnie to już nie działa, bo gdzieś się kable poprzerywały.
To dobrze.
<laughs> Ale ten.
To wyrzuć.
A poza tym, no...
Jezus, patologia. Co, co? Nie, nie, kolega. Pięknie.
No i ten. Je, jeszcze właśnie system...
Poch, to dobrze, otwórzmy to.
Czekaj, wyłączę ten.
O, czerwony środek burdelowy.
Patrz, system multimedialny wrzuciłem, ale co do środka, wsiądź na ten fotel.
Trochę ciemno jest.
Moim zdaniem to też jest jeden z najwygodniejszych foteli.
Pokaż, taki wygodny. No, ty,
No usadź się tak, wiesz, wygodniej i powiedz, co czujesz, bo ten fotel moim zdaniem jest kozakiem.
czuję, że jest trochę ciasno.
A nie czujesz wstydu?
Kurde, nie, nie mówić. O, jaki ty jesteś fajny gość. Nie, wysiadam stąd, ty.
Nie, czekaj, ja jeszcze, ja jeszcze do tyłu wsiądź.
Wow! Nie! Nie!
<laughs> Nie, ale nie o to mi chodziło, ej, nie tak, źle mnie zrozumiałeś, kurwa.
Uff, ale mi się zrobiło cie... Mi się ciepło zrobiło, chłopie, zamknijmy to wnętrze.
Nie, wsiądź do tyłu, bo tu kurwa z tyłu jest miejsce jak w S-klasie.
Wiesz co? Wiesz, bardzo ładny samochód.
Chodź, chodź.
Nie, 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 bardzo ładny, dawaj następny. Jezus Maria. Co kolejnego Tefcio w swym garażu skrywa? Zapraszam, zapraszam. Tu bym go prosił, tutaj. Gwiazdę. Kolejny topowy model. O, gada coś, chodźmy, sprawdźmy. Gada to?
Ty, on coś tam powie, nie?
Nie. Gaś.
Gdzie kurwa, jak teraz gazowałem?
Sprawdzałem go, czy jest prawdziwym fanem motoryzacji.
Weź człowieku, bez przesady, teraz dwie minuty musi pochodzić.
No ale... No to nie pogadamy, bo teraz wiesz, te, to jest seria.
To jest seria.
Ale w miarę głośno.
Ja lubię serię, uwielbiam serię. Jedno z kolejnych aut będzie przeciwieństwem tego, ale ja ogólnie kocham serię. Nie lubię zmieniać.
Dobra, to musimy teraz, moi drodzy, chwilę poczekać, bo mamy doświadczenie, że jak wydech pracuje, to chuj słychać.
Tak. Tak.
A few moments later.
Nastała cisza.
Nastała.
Co to jest?
Focus R S M K trzy. Yy, to, to jest taka główna moja miłość, ale kocham wszystkie, tak jak mówiłem.
Czyli daily.
Tak, to jest daily.
I wszystkie widzą modele. Tutaj taper, tutaj R S, wszystko najwyższym...
No to wszystkie te, które trzymają cenę, albo nawet rosną.
A, sprytne podejście. To dlaczego akurat Ford?
Kurde, czaisz? Dlaczego akurat Ford? Ty, tak ogólnie to się zakochałem w tym modelu, jak kiedyś zobaczyłem... Szukałem ogólnie jakiegoś auta z tego segmentu, kiedyś zobaczyłem filmik u Kickstera.
Mówiłem mu o tym zresztą. Zobaczyłem filmik u Kickstera i tak jakoś zaciekawiłem się tym autem, zacząłem drążyć, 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 no i się zakochałem finalnie. I szukałem chyba z półtorej roku, szukałem, żeby był akurat taki.
Salon Polska czy sprowadzanka?
Salon Polska, kurde.
Bez wypadek czy jakiś...
Bez wypadek.
Nic nigdy?
Nic nigdy.
Nig- rowerem nie próbowali rzucać?
No rowerem rzucili w niego raz.
Ale obroniłeś furę rowerem.
Obroniłem człowieku, mam nawet bliznę <laughs> na ręce.
Spoko. Skoro to jest Salon Polska bez wypadek, to ile to tutaj kosztowało parę ładnych lat temu pewnie, tak?
Tyle gdzieś co teraz mniej więcej, bo to jest ogólnie...
Cały czas to trzyma, a nie no, trzyma cena, ale te pieniądze nie są tyle warte.
No ale ta inflacja, no.
Tak, tak.
Trochę szybciej niż Focus, ale wolniej niż Civic.
Ach, no dobra.
No.
Ile?
Wtedy kosztowało sto sześćdziesiąt pięć brutto, coś takiego.
Nowe, nówka, salonówka.
Nowe, no.
A teraz?
Lepiej o pieniądzach nie gadać, ale jak już tak każdego pytasz, to nie będę się tłumaczyć.
Moi widzowie uwielbiają pieniądze.
Tak, nie będę się tłumaczyć, jak już pytasz, to mówię, nie?
No dokładnie.
I mniej więcej tyle kosztuje teraz, może to się tam waha plus minus trzy, ale cena się trzyma z tego powodu, że A właśnie to jest Salon Polska, a B to jest końcówka produkcji, a końcówka produkcji miała dużo poprawek, bo jak wiemy te Focusy to często tam uszczelkę próbowały.
Się.
No, a ten to jest, to jest, to jest właśnie końcówka produkcji, to jest ten, który się nie pierdoli.
Przepraszam za bluźnierstwo.
I mi y, puk puk, jeszcze się przez cztery lata nie jest.
Zimo... Malowane się pucha.
A to jest seryjnie, to się liczy?
To liczy, to musisz tu.
A, to...
Dobrze. Zimowy setup, felgi.
Tak, no ta, tak jak i w Hondzie, no zimowe felgi niestety na lato mam y, czarne.
Ale nie wyglądają najgorzej.
Właśnie ludzie się dzielą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc możecie napisać w komentarzu, co wam bardziej siedzi, podeślę ci fotkę z tym, z, z czarnymi.
Dobra.
Mi osobiście czarne.
To teraz wam wrzucamy. <laughs> Ale pstrykam palcami, zdjęcie się pojawi. Widziałeś jaka magia? Chłopie, te filmy to się teraz robi.
Może jakąś teleportację zaraz zrobimy.
Uuu, ty niezłe! Umiemy, Adam, teleportację robić?
A nie?
Dobra, spróbujemy. Dobra, ale wróćmy jeszcze raz na chwilę do tego Focusa. Manualna skrzynia biegów.
No innej tu nie było.
Innej nie było.
Innej nie było.
Ale wygodnie, tak?
Znaczy na daily by się przydał ten automat, nie jednak, ale przyzwyczaiłem się i, i lubię.
No właśnie. Ale dzięki temu masz większe panowanie teoretycznie nad autem, możesz tam sobie przepiąć, sprzęgiełko kopnąć, potrafi coś to zrobić na ulicy.
No tak, tak wszyscy mówią, nie? No, no tak, no, tak jest.
Użyjmy wcześniej tego, co wspomniałeś, czyli teleportacji.
Ale co, podskoczymy?
Nie wiem, podskoczymy i przeniesiemy się do miejsca, gdzie ten samochód będzie upierdalał.
O.
Dobra, to skaczemy na trzy, cztery. trzy, cztery. O.
Kurwa, po lodzie to każdy głupi potrafi!
Po lodzie? Coś tak średnio, panie, bym powiedział średnio.
No ale zobacz, mamy w Białymstoku taką miejscówkę, że można sobie legalnie półpalać.
Pięknie, naprawdę, tu jest u was bardzo urokliwie.
Ty chowaj kamerę, bryczko, policja jedzie, chowaj się.
O cholera.
Kręcasz koło i jedziesz. Nic, nic trudniejszego.
Co, co, spokojnie.
<laughs> Kto cię tak nauczył, ty?
Bo to manual.
A.
Myślisz na jedynie?
Stój na środku, byczku! No ślizgam się do ciebie!
Jak ręcznie to sprzęgło!
No co ty nie powiesz? Poczekaj, byczku, już się koło ciebie ślizgam. Widziałeś? Tak się ślizgamy w kółko.
E, no ładnie!
No a jak?
E!
Panie, jak ja... Całe Tokio było moje! Byłem królem drifterów!
<laughs>
O cholera, zaspa! No idzie wpaść w zaspa. Kurna, Tefcio!
Pa, szedł! Szybciej wściekli!
Szyb...
Krzychu! Karetam teraz! <laughs>
Szybki wściekły Podlasie Edition. Tefcio, bardzo fajny wóz, naprawdę.
Ale wiesz, to po lodzie to co ty to mogłeś zobaczyć?
Nie no, po lodzie to dramat jest, ale no...
Ale ogólnie zaufaj, że ten samochód na letnich kołach umie i po suchym.
Umie. Przyjedziemy w suchym gdzieś na torze, po pokażemy.
Tak.
Dobra, a teraz, Tefcio, przejdźmy do twojego kolejnego samochodu, Z którego chyba nie jesteś do końca zadowolony, bo miałeś z nim bardzo dużo perypetii. A, idzie dobrze. No, panie. Ciekawy wóz.
Jak na gruza, fajny.
Na co?
<laughs> Nie no, żartuję.
Może teraz na przebitce zobaczycie, co to za auto jest, a ty mi opowiedz o...
Co do za auto to nic, ale jaką ma historię taką, że zniechęciło do marki.
No właśnie.
<laughs>
Opowiedz, ponieważ ludzie zachwalają te giery w internetach. Mówią, że to jest o Jezu nad auto. Wyprodukowali limitowaną edycję przecież, tych sztuk było tam parę, tylko dziesiąt. I... No i co? I tak. I...
Wiesz co, ja mogę mieć właśnie trochę zakrzywioną rzeczywistość w tym wszystkim, bo mnie zniesmaczyło to, co się stało w aso jakiś czas temu. To nie mam opowiadać, czy zobaczą u mnie.
No opowiadaj, opowiadaj!
No tak w skrócie po prostu samochód był w serwisie i akurat został tam postawiony dość brudny. No i umyli go w ten sposób, że auto wjechało na myjnię. Wzięli sobie lekko wilgotną szczotę i mi go umyli, więc cały został porysowany.
Szczotą?
Szczotą, kurwa! Kto jeszcze myje szczotą dzisiaj samochody?
Umyli? Ja nie wiem, halo, światło! Tu nie jest światło.
No.
My takie piękne studio przygotowaliśmy, tam światło nam. Tam gaśnie. Kto szczotą myje samochody? Właśnie, przemoznawca. Szczotą nie myje się aut. Ja ciągle pamiętam tą twoją B M K i mycie na szczotach na nasz przyjazd.
Tak jest.
Nie można, nie można.
Skandal.
Dlaczego G R? Czy z tego samego faktu, dlaczego R S, dlaczego...
Dlaczego? Bo... Nie, akurat y, tu nie po prostu za bardzo chyba został przereklamowany, a potrzebowaliśmy coś do, do y, że tak powiem, akcji marketingowych związanych z firmą. I, i akurat był przereklamowany, więc wpadł w oko i by padł R S, no. No a, a i tak nic nie wyszło, bo rok czasu prawie stał, bo wiesz, ściąganie z ubezpieczalnią i tak dalej, która też waliła.
Czyli mówisz, że ten wóz, pomimo właśnie tego, że ludzie go zachwalają w internecie, jest dość mocno przereklamowany.
No. Jest, jest, no.
Jest. Dlaczego? Dlaczego?
Znaczy ja już tu większość poprawiłem!
A, poprawiłeś, dobra, to powiedz, dlaczego jest przereklamowany twój...
<laughs> O, musicie zobaczyć na pewno ten dach, bo to jest nowość, jeszcze nawet u mnie nie pokazywałem. Bo czekam, aż się pogoda poprawi, żeby to pokazać.
No. Carbon fibre.
Carbon fibre.
Carlsensfreier, czy jakoś jak, <laughs> tak? To było...
Oryginalnie był foliofibre.
Tak, oryginalnie to była folia coś ala trzy M A karbonowego, imitującego karbon, nie karbonowego, dziękuję, którego się okleja na meble.
To, to, to dlaczego go nakleili? No, jeżeli dach pod tym jest karbonowy.
No i to, i to no akurat trochę już się przykurzył, bo stoi długo w garażu, ale to jest, wiesz, taka fajna strukturka, nie? Ładnie to wygląda.
No właśnie ładny jest, taki, taki brudny karbon.
Zajebiście to wygląda.
No widzę, nie zaczął, bo jest ciemno. Bo, bo żeś nas za...
Tak. No i w ogóle zerwaliśmy tą okleina, to jak to było wykończone pod tą okleiną. No wiadomo, to nie jest taki finalny efekt, nie, nie to ma widzieć człowiek jeżdżąc tym autem. No ale jednak to wykończenie to była, była porażka i trochę go poprawiliśmy, ten dach, nakleiliśmy na niego też P P F-a i, i siedzi fajnie.
No dobra, ale tak poprawiłeś go względem fabryki.
Coś nie coś.
Nakleiłeś z AliExpress naklejki na opony.
Nie, no z Allegro.
Z Allegro?
No.
Czyli droższe były.
No proszę.
Nakleiłeś e, perłową folię z e, białą z...
Ale zobacz, jaka tu perła, jaka tu. Ona to jest taka, wiesz, taka bardziej perlista.
Kurde, na zdjęciach mi się to nie podobało. Na żywo. Tak wygląda...
A mówiłem ci, że tak lepiej, nie?
Tak lepiej, rasowo.
No.
Widzowie, jak oceniacie? Czy to oklejenie tego samochodu?
Ale tu właśnie to jest tak, że tego w kamerze ani na zdjęciu nie widać.
Teraz... Mamy bardzo dobrą kamerę, więc tak. Widzowie zobaczą i ocenią, czy ten samochód ich zdaniem jest ładnie oklejony, czy można byłoby...
Tak. Jak mają ocenić tak od jednego do dziesięciu, to niech dodadzą dwa do tej oceny. To tak mniej więcej będzie, wiesz.
Nie, nie można! To jest, ma być rzetelna, chłopaki i dziewczyny.
No to dobra, niech będzie rzetelna. Niech będzie.
Znaczy ważne, żeby się właścicielowi podobało, tak? Podoba ci się?
Yy...
Podoba...
Finalnie to, co zostało poprawione tak, ale nie podoba mi się to, że plan nie wypalił z tym autem i w sumie już nie wiadomo, co z nim zrobić. Ale może coś jeszcze wydumamy.
Czy to jest... Y...
Bo przestał.
Mamy tak. Mamy Maska, który ma teraz M dwa sobie ostatnio e, zrobił na firmówkę. Energetyki tam ma naklejone. Ty masz Milwaukee.
Tak jest.
No właśnie, dlaczego tu jest Milwaukee?
Hmm?
Teraz przejdziemy do mojej ulubionej kwestii, czyli skąd masz na to pieniążki wszystko?
To mamy tutaj sklep akurat, jesteśmy na miejscu. E, tak jest, jesteśmy autoryzowanym dealerem, y, tak zwanym heavy duty, czyli takim bardziej prime bym to nazwał.
Milwaukee?
Akurat na Podlasiu tylko my tacy jesteśmy. No i tutaj tak ostatnio w ogóle tworzę oddzielny, oddzielny profil też na TikToku i na Instagramie, gdzie właśnie tam tworzę bardziej content firmowy.
No właśnie, no bo pomimo tego, że na TikToku masz trzysta tysięcy obserwujących tego niebieskiego TikToka, takiego fikuśkę, miliony wyświetleń, miliony zasięgów, to z TikToka nie ma pieniędzy.
No. No, znaczy jest, da się mieć, ale ja jakoś tak odrzucam współpracę, bo wolę tak, wiesz, wyglądać nie tak jak co po niektórzy, co tam.
Ale znalazłeś sposób? Są? Są? Co? Co? Współprace są bardzo dobre, dzięki temu człowiek może się rozwijać i jeździć. Dobra, czy nie do końca moja teoria się zawsze zgadza?
No.
Okej, w porządku.
Od dzisiaj nie ma lokowań. <laughs>
<laughs> On, no to małe, ja i tak minimum, ja i tak minimum wrzucam, mój drogi. Ale masz lokowania, ponieważ założyłeś firmowego TikToka, sensu stricte.
No ale to wiesz, to swoje tak jakby, co swoje to wiesz, to sobą, że tak...
Czyli, no tak, no ale to jest jedno wielkie lokowanie, które wbrew pozorom robi też setki tysięcy wyświetleń.
Tak. No właśnie. No.
Jak żeś to zrobił?
Mam jakieś tam teorie swoje spiskowe, ale ja nie mogę się podzielić, kurde. Chyba że poza kamerami.
No tak. No dobrze, ważne sekrety trzeba trzymać dla siebie, te, które się, wiecie, opłacają.
Tak jest. Ma się sposoby jakieś tam.
W takim W takim razie. Sprawdźmy.
Nie za szybę, no!
Przepraszam, najmocniej odruch taki.
Bezramkowy.
No a to w B M-kach nie pęka. To pękają tutaj? Jak się w tym, jak się w tym siedzi?
Nie wiem, pewnie tak. No ogólnie średnio.
Jak w Toyocie Yaris.
No dosłownie. Trochę za wysoko, nic nie widać, poza tym masz duże lusterko i duży ten multimedialny system i tyle.
Ej. O nie, ty, to jest wszystko z jakiegoś tandetnego plastiku zrobione.
Ty to jak ten dach. <laughs>
Ej, dlaczego? Ty, to, to jest plastik.
Ja, no, no dobra, tu jest Alcantara, tu jest Alcantara.
No taka ten, ale to jest... Jezus Maria, ręka no to już luz.
Weź. Manual?
No dobra, no manual to wiesz, bo to sportowy wóz, to ja rozumiem dlaczego, no ale... Że to jest taka tandeta w środku, taka tutaj ten. Kierownica miła, taka fajna.
No, kierownica spoko.
Zegarki takie analogowe.
I to takie strasznie analogowe.
A co to jest to? Dlaczego tak wpierdolili radio na środku?
Nie wiem.
Przecież... Nie.
Bez sensu, nie?
Tu jest półka na ulotki.
Mogliby to dać trochę niżej, po co?
No nie, no to wygląda jak Easy Share. Tylko taki trochę szybszy.
Nie no, daję radę.
Jezus. Ale fotel wygodny.
No wygodne, ale trochę za wysoko.
No. Wiesz, może to jest, bo to jest dla Japońców robione. Oni nie są za wysocy, pamiętaj. Oni tam mają...
No dlatego może klamka japońska przychodzi, bo innych nie brali pod uwagę, nie?
Tam... A może? Właśnie, bo wiesz, koszykarze w Japonii to mają metr dziesięć. No. No tak, tak, tak. No tak, tak, tak.
Same wykonanie i, i obsługa w serwisie to tutaj moim zdaniem jak na takie auto to, to nie, nie pasuje.
Czy mówisz, aso przytrzymało cię rok czasu?
O Jezus, weź.
Więcej?
Weź. Ale to jak ja już tam przyszedłem z tym, co, co tam chciałem zrobić, to już zobaczyłem, że wiesz, jakiś taki burak mnie obsługiwał. Już, już, jest, już był taki niemiły, ja już widziałem, że się coś się odjebie, nie? Ja już czekałem tylko.
No i się odjebało.
No.
I teraz odjebała się kolejna rzecz. Jak ci się oklejali, no to powiedz.
No odjebała. Właśnie ogólnie y, ten ziomek, co oklejał to, to auto, ogólnie zajebiście robi robotę, także nie ma się do czego przywalić, ale zawsze ty wiesz, bo ty jesteś detailer.
No jak?
Nie, już się chyba tym nie zajmujesz, ale kiedyś zajmowałeś, więc wiesz, wiesz jak to jest, nie zawsze idzie, szczególnie przy nowych autach, których się jeszcze nie zna, y, zrobić dobrze. I właśnie jak oklejał klamkę, akurat nie y, z tej strony, tylko z drugiej, to gdzieś był ogólnie cały był rozmontowywany, żeby on był oklejony naprawdę dobrze.
No.
Rozmontował też, też właśnie drzwi. I jak oklejał klamkę, coś gdzieś, nie wiem, się rozlutowało czy coś, no i wiecie, jak działa keyless, nie, to tutaj sobie zamykasz, tu sobie otwierasz.
No tak, jaki jest, wiemy.
No, no właśnie, a z tamtej strony nie działa zamykanie.
O, i co teraz?
No i co, no i sprawdziliśmy, co to jest, no trzeba nową klamkę, która kosztuje chyba niecałe dwa tysiące złotych. A wygląda tak samo jak w jakimś y, tym RAV cztery czy coś, ale to, no dobra, nieważne.
I co, nie ma klamki?
No i właśnie ona ma dedykowany swój numer katalogowy, który musi przyjechać prosto z Japonii.
O, ja fajnie.
W domu też nie ma klamek.
Więc musisz na to poczekać trzy miesiące.
Co, nie ma klamek?
W domu też nie ma klamek.
A w domu też nie masz klamek.
A, no właśnie, to po co klamka. <laughs>
Właśnie, ty przyzwyczajony powinieneś być.
No, ten, musi przypłynąć z Japonii, więc na to czekasz tam z trzy miesiące, nie? Bo póki zamówienie, póki przypłynie i tak dalej.
No.
No i czekasz sobie te, te trzy miesiące i przychodzi ci klamka do Angola.
Znaczy do Angola, do Japońca, nie jakby, no to ja tam, tam też jeżdżą z drugiej strony.
Ja. No tak, no to jeden pies.
No i przychodzi klamka do Angola, czyli jak mamy tutaj od kierowcy dziurkę na kluczyk, to z tamtej strony w Europejczyku nie mamy. A przychodzi prawa, prawostronna z dziurką, czyli no taka do Angola, nie?
No tak.
No i ta, ta klamka została tam odesłana, raz, drugi, trzeci, no i finalnie chyba czwarty już nie chcą wysłać, bo... Bo jakaś, jakaś tam wyższa Toyota powiedziała, tak, tak gdzieś słyszałem, że powiedziała do, dla tego aso naszego, że, yy, że oni już więcej zwrotów nie przyjmują, ani nie będą wysyłać, bo robią ich chyba w bambuko.
Bo twierdzą, że ta...
Więc no. Więc nie mam klamki, która działa. Toyota Polska! Klamkę chcę! Jeszcze jedną muszę zobaczyć.
A, jeszcze masz jakieś auto?
Przecież to się nie skończyło.
Nie, jeszcze nie koniec?
Jeszcze nie.
Twoich?
A to będzie krótkie w miarę.
Tak?
No.
Dobra, to teleportacja. No gdzie ty nas przyprowadziłeś?
Ty, no do dziupli.
Do dziupli?
A tak naprawdę do mechanika.
A! Czyli walona fura, podoba mi się. Co ty jesteś, jakieś zamiłowanie do wyścigów, bo tutaj naklejki, klatka w środku, ale...
No właśnie trochę tak amatorsko się, się ścigam gdzieś tam na jakichś K J S-ach.
Targasz. Tylko nie, nie pykło coś, tak?
No nie pykło, panewka ostatnio powiedziała puk puk, bo słuchaj, dowiedziałem się, że oleju w Hondach nie tylko trzeba dolewać, ale też go trzeba wymieniać.
No. No nie no, to niemożliwe, to jeszcze...
Ja tylko dolewałem, bo jakby tego było dużo, nie?
No właśnie, w B M kach też tak jest?
No. A, a wyszło, że trzeba wymieniać i panewka pier...
Nie wiem czy... Nie no, dramat.
Nie będę mówił jak. <laughs>
To gaśnica niż wygląda, no kurna. Ale będziesz robił, ratujesz, wsadzasz z powrotem serducho.
Wiesz co, ceny tego silnika tutaj to jest yy, porażka, więc jeszcze się zastanawiam, nie wiem czy na jakąś bębkę nie.
A co tutaj, co tu ma być takie drogie?
No to jest ten, ten cały B szesnaście A dwa, czyli takie jeden sześć najbardziej kultowe i ogólnie tego nigdzie nie ma. A jak chcesz, a bo wał jest trochę nie taki jak trzeba po tym wszystkim.
No przecież... Aha.
Jak chcesz sobie wał kupić, no to jest tylko w Stanach, który kosztuje tam bodajże trzy tysiące dolarów.
No dobra.
Yy, i trzeba czekać na niego pół roku.
Leciwy wóz, no bo nie ma co ukrywać, leciwy, ale w rajdo, jak mówisz, się spełnia. To ile takie przygotowanie takiej rajdóweczki kosztuje?
Wiesz co, przygotowanie, ja tego nie przygotowałem, bo kupiłem praktycznie na gotowe, bo przygotowanie się nie opłaca, bo zapłacicie cztery razy więcej.
No to...
Taką bazę w miarę gotową można kupić za jakieś dwadzieścia tysięcy.
O!
Tak, taką Hondę, nie?
A!
Bo kurde są też tańsze.
Ja nie wiem, jakoś... Ja, ja ciągle nie jestem miłośnikiem tak, wiesz, no to jest w ogóle...
Chociaż teraz wszystko się zmieni. Wiesz, no to kurde wizualnie nie wygląda dobrze, ale jedzie naprawdę fajnie.
No czemu nie chciałeś B M, tylny napęd? Tak, w zakręcie pół.
No nie, no pewnie. Właśnie dlatego się zastanawiam, czy nie zmienić na B M K.
O, właśnie, przejdź na dobrą stronę mocy, a nie na dwóch gości, którzy, jak już ustaliliśmy wcześniej.
Ale też trzeba. Ale to jest szybkie.
Tak.
Szczególnie bez silnika, ale jest szybkie.
Że robimy to, do czego Honda się nadaje najlepiej?
No trzeba.
Czyli do tego, żeby ją zdeptać? Też wleziesz? To twoje w końcu. On mi pozwolił, jak coś, żeby nie było.
Nie no. O Jezu. Ja już, ja już tu wchodziłem kiedyś, ale...
Żeby nie było, że ja tu mu depczę auto bez pozwolenia.
Chodź. O kurwa. Dobra, powiedzmy.
On to wymyślił. Stwierdził, że wejście na ten samochód to jest jedyne, do czego to się nadaje, czyli żeby to zdeptać.
A ten foka odpłynęła czy nie?
Tak, tak.
Foka odpłynęła, można wyjeżdżać.
No i tak o. Co tu jeszcze można?
Masz. Szyberdach robimy? Od razu?
<laughs> Robimy szyberdach, kur...
No i klasa.
Cabrio, ty!
Ty, jak słońce to kabrio. Ty nie.
Ja! <laughs>
Dobra, my przerabiamy ten wóz na kabrio i tym pozytywnym akcentem się z wami żegnamy. Dlatego subskrybuj, łapkę w górę daj, komentarz zostaw. Tefcio, tniemy.
Idziemy!
Po, za powodzenie tej misji.
<laughs>